Dzisiaj mamy taki głośniczek Metabo. Jest gniazdo luźne od ładowania mikro USB. Wczoraj robiłem telefon Huawei'a, ale kumplowi się spieszyło i nie nagrałem filmiku. No ale to będzie mniej więcej prawie taka sama robota. Zobaczcie, tu jak wcisnę tą wtyczkę. O, to teraz ładuję. Jak puszczę, nie ładuje. W ogóle rusza mi. Tak dopiero ładuje. Puszczę, to nie ładuje. Dlatego dzisiaj się zajmiemy <clears throat> zrobieniem tego gniazda. Żeby to rozebrać, trzeba tu najpierw ściągnąć te naklejki, te stópki, wykręcić te 6 śrub i zaraz pokażemy dalej. Także zobaczcie, żeby to otworzyć, to tutaj trzeba wbić najlepiej śrubokręt albo coś. I tu to podważyć i tu nam wszystko wychodzi. Tu się trzymało na tych śrubkach. Głośniczki mamy tu. Tu mamy płytkę i tu pod tym jest, w tej puszce jest właśnie całe gniazdo. Także będziemy musieli to odkleić wszystko i wyrwać tą obudowę. Tu są śrubki dwie. Tu widać jedną. Tutaj. I tutaj za baterią też jest druga. O, tu jest druga. Trzeba to odkręcić i wtedy to wyciągnąć. Żeby tu nic nie połamać za specjalnie. To było przyklejone całe. Teraz tylko wysunąć tą płytkę trzeba stąd. I mamy dostęp do tego gniazda naszego mikro USB. Bateria jest jedna. Na długo nie starczy, ale zawsze coś działa. Tymi szczypczykami to wyciągnąłem tą płytkę. I zobaczcie, jakie jest to gniazdo luźne. Może będzie widać. Całe się rusza. A tutaj widać, całe się rusza, nie? Na mikroskopie zaraz wam pokażę też obraz, jak to wygląda.
Czyli co, jak było widać na mikroskopie, te gniazdo jest całe luźne. Będę musiał więc przylutować tutaj. Najpierw te boki załapię. Trochę cyny dam, a na końcu dopiero te nóżki tu przylutuję. Takim grotem. Takim cienkim. Myślę, że powinienem dać radę. Taką stacją chińską. Będzie dobrze. No i teraz świeci. Nie do końca jeszcze wcisnąłem, ale jak wcisnę do końca, to się ładuje. O. Tu mam akurat kabel urwany, ale jak już siedzi, to widać, że już mogę robić wszystko i nie przerywa. Zresztą to ewidentnie było gniazdo. No. Teraz tylko to skręcić i kolejna robota zrobiona. Dzięki za uwagę. No i proszę, ładuje, wszystko poprawnie, gra jak powinno.
Bluetooth śmiga. To ma, proszę, 2 razy 5 W, także dość sporo, 80 dB. Basy są fajne, bo 180 Hz, także nie jest źle. Także opłaca się takie mały głośniczek Metabo. Nie wiem nawet, ile kosztuje, nawet nie pamiętam. Ale zrobione, działa. No, kabelek mam luźny. O. Ale to już nie gniazdo, tylko kabelek. No. Tu nawet widać po tym kablu, że się nie świeci kabel. Jak przerywa. No, to wszystko. Dzięki.